Jeżeli pani mnie pyta, czy Bumar jest w stanie być konkurencją dla koncernów na rynku amerykańskim, to mówię, że nie. Czy jest w stanie być konkurencją na rynku francuskim, to mówię, że nie. Ale czy jest w stanie być konkurencją na rynku polskim, to mówię, że tak. I my jesteśmy tutaj u siebie i tutaj to oni muszą się bać i starać o to, żeby z nami wygrać. Są wobec tego różne sytuacje i różna pozycja konkurencyjna w zależności od rynku. Będą takie rynki, na których my będziemy dominowali, będą takie rynki, na których dominują nasi wielcy konkurenci. Najważniejszą kwestią jest wyszukanie naszych specjalności, nisz, a także takich produktów, które możemy sprzedawać nawet do tej wcześniej wymienionej Francji, czy Niemiec, czy każdego innego kraju Unii Europejskiej w koprodukcji z naszymi międzynarodowymi partnerami, bo firmy, z którymi konkurujemy, oprócz tego, że są naszymi konkurentami, powinny być przez nas uważane również za potencjalnych partnerów. I tak działa dzisiaj zglobalizowany rynek przemysłu obronnego na świecie, że firmy, które w jednym kontrakcie zabiegają te same pieniądze, walcząc, w innym kontrakcie łączą swoje siły.
Czy Bumar zdecyduje się na taką współpracę?
Na pewno. Na pewno. To ja pani to gwarantuję. Ja tego rodzaju współpracy dzisiaj szukam. Ja naprawdę dość myślenia w kategoriach RWPG.
Mhm. Czy będziecie walczyć tylko o kontrakty w Polsce, bo pan mówi, że tutaj macie większe szanse, a co z rynkami zagranicznymi?
Musimy zdecydować, które rynki zagraniczne są dla nas interesujące i na których mamy przewagę i nad nimi pracować, a które rynki zagraniczne nie są rynkami, na których powinniśmy być obecni i z nich się wycofać.